Jesteśmy dzisiaj w galerii Berżera na Ursynowie. Chodźcie ze mną. Filiżanki za sto złotych. Piękne. Wazony murano. Karafka dziewięćset złotych. I kieliszki. Zielone czterysta pięćdziesiąt, mniejsze po dwieście. Weimar sto złotych. Trio. dwieście czterdzieści i tutaj mamy też, nie wiem, <laughs> nie widzę sygnatury, ale to sobie na zbliżeniu zobaczcie. O, teraz widać. Piękne trio, dwieście czterdzieści.
Misa ze złoceniami sześćset złotych. I tu mamy piękne filiżanki. I cenę, bo na pewno pytacie, trzysta sześćdziesiąt. Dwie sztuki. Tu mamy jeszcze śliczny wazon. Zielone szkło. Kolejne trio za dwieście złotych. Jeszcze jedno. dwieście pięćdziesiąt złotych to trio. To tak samo dwieście pięćdziesiąt i te po dwieście dwadzieścia.
No, trzeba całą tabelkę zepsuć.
Kopenhagen.
Nie trzeba. Patrz na tysiąc.